Hej, hej, z tej strony Asia z kanału Qnia Budżetuje. Moi drodzy, troszkę nas choroba pokonała. <laughs> Jestem z dziećmi w domu. Ale przyszłam sobie do Was nagrać głosóweczkę, ponieważ z racji tego, że jesteśmy w domu, to postanowiłam zrobić sobie jeszcze raz, ostatni raz już w tym roku, te mini wyzwanka świąteczne. Pomimo tego, że nie ukończyłam wszystkich, ale tak jak zobaczycie sobie na końcu tego filmu. Ale kwota zebrana już tutaj w tym pudełeczku jest kwotą wystarczającą mi na tą chwilę. Dlatego, że jest to kwota, słuchajcie, którą ja zebrałam tak naprawdę tylko na prezenty. <clears throat> Na prezenty świąteczne. A co wiecie tam zresztą, to zobaczymy. Tak naprawdę to rodzinie tam, wiecie, chcę sprezentować fotoksiążki. Tylko muszę najpierw zobaczyć, słuchajcie, z jakiej firmy, no zrobić research generalnie, tak? Z jakiej firmy naprawdę robią ładne. No i w miarę takiej, wiecie, tam w miarę jakąś tam cenę. Natomiast może Wy macie do polecenia jakieś, słuchajcie, bo no ja dopiero jakby się szykuję do tego i dopiero pojawiła się ta myśl w mojej głowie, że zrobię, słuchajcie, te fotoksiążki, nie? Natomiast dzieciakom na prezenty, no to wiadomo, mają swoją pulę w wyzwaniu tym rocznym, które im robię. Natomiast jeśli tam no, na pewno nie wykorzystam całej kwoty, no dajcie spokój, przecież to prawie 1000 zł tam oni już mają. Reszta pójdzie do ich binderków, słuchajcie, do rozłożenia po prostu na jakieś tam inne przyszłościowe rzeczy. Na filmiku <laughs> widzicie małe rąsi, które próbowały, no tutaj jedna mała rąsia chciała zabrać mi monetki, pomimo tego, że ma swoje, natomiast druga mała rąsia pytała, czy może kosteczkę i wiecie, niech się pobawią chwilę maluchy, nie? Więc tak. Kwota, która zebrała się, słuchajcie, w pudełku, to jest 506 zł. 500 poszło już właśnie do dużego tego wyzwania, tam było już 200, więc 700 zł na prezenty dla rodziny uważam, że to jest taka suma wystarczająca, pomimo tego, że dalej nie mam pomysłu, co kupić narzeczonemu. Natomiast wiecie, no już uważam, że bez sensu ładować dalej w to wyzwanie przy takiej kwocie. Będę wolała po prostu pouzupełniać jakieś inne wyzwania. No i generalnie, słuchajcie, mam trochę <laughs> czasu w ciągu dnia teraz, więc No bo wiadomo, nie jestem w pracy, tak? Tylko no, siedzę z dzieciakami. Więc porobiłam sobie troszeczkę porządków też w segregatorach. Wyjęłam wyzwania, których nie uzupełniam. No i słuchajcie, też udało mi się troszeczkę nadgonić 50 i 100 kopert. Natomiast wybaczcie, nie zrobiłam po filmiku z porządków. Z ładowania, słuchajcie, 50 czy 100 kopert zrobiłam, ale wiecie, no to tam tylko po prostu ładuję, no nie wiem, czy to jest w ogóle jakikolwiek sens wrzucać Wam to. Po prostu tak czy siak pokażę Wam ten stan, że tak powiem, <clears throat> stan rzeczy w momencie uzupełniania cotygodniowego. Tu jeszcze sobie zamalowuję. Więc tak, to już był ostatni raz, kiedy bawiłam się w mini wyzwanka. Bardzo było to przyjemne. Natomiast jednak uznałam, że na razie nie będę robiła żadnego wyzwania pudełkowego. Pewnie później drobniaki będą leciały bardziej do gier, bo tych ostatnio też nie uzupełnialiśmy. Dzięki, że byliście ze mną. Pa, pa!